A ludzie pytali zdumieni, kimże On jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne. Najdostojniejszy księże arcybiskupie Józefie, drodzy bracia w powołaniu kapłańskim, księdzem prałatem Mieczysławem i księdzem prałatem Jackiem, dyrektorem naszej 43. pieszej pielgrzymki na Jasną Górę, drogie siostry zakonne, drodzy pielgrzymi zebrani tu w Bazylice Archikatedralnej, drodzy siostry i bracia łączący się z nami za pośrednictwem naszego archidiecezjalnego Radia FARA. Anonimowy autor Psalmu 107 zapisał jakby streszczenie dzisiejszej Ewangelii Świętej. Napisał przejmujący opis tego, co odczuwają ludzie podczas burzy na morzu. Rzucało ich aż pod niebo, spadali aż do głębi, ich dusza truchlała w nieszczęściu. Zataczali się na statku i chwiali jak pijani. Cała ich mądrość zawiodła. Właśnie takie uczucia przeżywali apostołowie, którzy znaleźli się na jeziorze Galilejskim. Z jednej strony pojawiło się zaniepokojenie, poczucie trwogi, poczucie bezradności, a z drugiej szukanie ratunku. Szukanie ratunku w miejscu, które wydawało im się najbardziej sensowne, w miejscu, w którym się znajdowali, ale wobec osoby, która im towarzyszyła, wobec Chrystusa. Okazało się, że Pan Jezus ma niezwykłą moc, niezwykłą władzę, że potrafi uspokoić wzburzone morze, że potrafi pokazać, kto jest tutaj Panem, jakby dokonać swojego autoobjawienia jako Pana, Pana, który ma władzę nad mocami, nad żywiołami tego świata. Drodzy siostry i bracia, obraz burzy na jeziorze ukazuje nam z jednej strony bojaźń tę naturalną, własne życie, bojaźń, która pojawia się wtedy, kiedy doświadczamy różnego rodzaju przeciwności. Nie dziwimy się, że rybacy, którzy na co dzień byli obeznani z żywiołem morskim, żywiołem, które towarzyszyło ich codziennej pracy, zatrwożyli się, bo zdawali sobie sprawę, co im grozi. I dlatego w pewnym odruchu podyktowanym zdrową intuicją, zwrócili się do Jezusa. Panie, ratuj!
Ale z drugiej strony możemy powiedzieć, że lękiem napawała ich świadomość wielkości ich mistrza Jezusa z Nazaretu. Zobaczyli Jego moc. Uświadomili sobie potrzebę wiary w to, że Chrystus ma moc Bożą, tak jak Stworzyciel świata. Jakże skuteczna była ich modlitwa i prośba, jakże owocna była ich modlitwa i prośba, która zaowocowała ratunkiem. Drodzy siostry i bracia, burza na jeziorze jest obrazem także i nieraz naszej życiowej sytuacji, życiowej drogi. Coraz częściej ulegamy przeświadczeniu, że burze towarzyszą naszemu codziennemu życiu, że towarzyszą także życiu Kościoła. Bardzo rzadko w historii, dwutysięcznej historii Kościoła katolickiego żegluga jest spokojna. Pojawiają się chmury, błyskawice. Choć mamy świadomość, że jesteśmy powołani, aby wędrować, aby żeglować na drugi brzeg do portu zbawienia. W dzisiejszej Ewangelii Świętej trzeba dopatrzyć się także interpretacji duchowej. Trzeba odczuć w sobie pragnienie zwrócenia się do Pana Boga nie tylko w tych sprawach fizycznych, doświadczeniach, których nie brakuje w naszym codziennym życiu, ale także i w tych sprawach niebezpieczeństw duchowych. Trzeba budzić sobie też świadomość obecności Chrystusa obok nas i tej drogi, którą powinniśmy obierać, gdy wołamy do Niego, powinniśmy wołać do Niego: Panie, ratuj nas. Ratuj nas w burzach XXI wieku. Ratuj nas w burzach, które dotykają także Kościoła, naszych rodzin, naszej Ojczyzny. 27 marca 2020 roku, wtedy kiedy szalała pandemia, mogliśmy oglądać przejmujący obraz Piotra naszych czasów, papieża Franciszka, który modlił się na pustym placu w Rzymie, na Watykanie. Była to modlitwa bardzo samotna, a wokół papieża, wokół nas szalała burza pandemii. To pewnego rodzaju znak czasu, to moment, w którym zostały zburzone systemy gospodarcze, ideologiczne, kiedy ochrona zdrowia była tak bardzo zagrożona. A papież w tym przejmującym swoim wystąpieniu, kiedy poprosił o odczytaniu dzisiejszej perykopy ewangelicznej, mówił, że wszyscy znajdujemy się w łodzi. Jesteśmy słabi i zdezorientowani. Jesteśmy wezwani do wiosłowania we wspólnocie. Potrzebujemy pomocy wzajemnej, ale potrzebujemy także pomocy od samego Chrystusa.
I trzeba, jak zachęca Ojciec Święty, mieć świadomość tego, że Jezus jest wśród nas, nawet szczególnie wtedy, kiedy mamy poczucie samotności. Burza, podobnie jak w czasach Pana Jezusa, mówił wówczas papież, obnaża naszą słabość, ukazuje także zanik wrażliwości, także stan uśpienia współczesnego człowieka, zatratę systemu wartości, kryzys systemu wartości. Ukazuje także dobre cechy ze strony ludzi, którzy sobie wzajemnie, jak mówi papież, wtedy pomagają. Ojciec Święty apelował o to, abyśmy uświadomili sobie, że zagrożona jest nasza wiara i właśnie teraz w tym zagrożeniu naszej wiary trzeba zaufać Panu Bogu. Trzeba dokonać tego, co jest najważniejsze. System wartości oparty o wiarę w Boga w Trójcy Świętej Jedynego domaga się naszej akceptacji, naszego większego zaangażowania. Początkiem wyzwolenia, mówi papież, jest świadomość także tego, że nam zbawienie jest przepisane i że to zbawienie mamy sobie wypracować razem z łaską Bożą. Trzeba przyjąć pokój od Chrystusa, bo Chrystus zbawia i On zaprasza nas do wzajemnej solidarności, do wzajemnej wędrówki. Ciekawą rzeczą było to, że na placu Świętego Piotra znalazły się dwa szczególne symbole. Znalazł się krzyż Świętego Marcelego, specjalnie przywieziony na tę okoliczność z rzymskiego kościoła, i znalazł się obraz Matki Bożej Salus Populi Romani. Matka Boża, jak mówi papież, przez wiele wieków pomagała ludziom, pomagała wskazując na Chrystusa. I Matka Boża jest ratunkiem dla świata, w którym tak wiele jest zagrożeń. Drodzy siostry i bracia, w naszej pielgrzymiej wędrówce na czele naszej pielgrzymki idzie również krzyż, krzyż pielgrzymkowy, krzyż, który świadczy o tym, że Chrystus jest z nami obecny, że chcemy, aby On nam pomagał, ale także towarzyszy nam obraz Matki Bożej, tej, do której wędrujemy, tej, której wizerunki oglądamy, wędrując na Jasną Górę. I to jest, drodzy siostry i bracia, pewien drogowskaz, który jest potrzebny nam w tym doczesnym życiu, w tej wędrówce, która wiedzie między burzami, między nawet można powiedzieć kataklizmami.
Myślmy o tym, aby wśród intencji, które towarzyszą naszej wędrówce, które są tym duchowym bagażem, tych intencji, które przyjmujemy od naszych bliźnich, była także i ta bardzo ważna, prosząca o to, aby Pan Bóg przybliżył nam zbawienie, abyśmy byli wierni w tych trudnych momentach Chrystusowi, byśmy byli przekonani, że On jest wśród nas, byśmy korzystali z sakramentów świętych, byśmy byli świadkami wiary. Nawiązując do dzisiejszego pierwszego czytania, możemy powiedzieć, że nasza piesza pielgrzymka może nie jest zbyt liczna, liczy kilkaset osób. Można powiedzieć, że jest podobna do tej miejscowości Soar, do której uszedł Abraham, ratując życie swoje i swoich bliskich. Może właśnie przez nasze wędrowanie, przez naszą stosunkowo może małą wspólnotę mamy nieść świadomość, że jesteśmy zbawieni, obronieni przez Pana Boga i że On nam zawsze towarzyszy. A więc, gdy pojawia się świadomość osamotnienia, świadomość burz, nie traćmy nadziei. Tą nadzieją jest przede wszystkim Chrystus, jest Matka, do której wędrujemy, która wskazuje nam swojego Syna i która gromadzi nas w tym jednym Kościele wędrującym, może z wysiłkiem, do jednego celu, jakim jest zbawienie. Amen.